Po drugiej fazie mam 7 pików dobrych, co byłoby fajnie, gdyby nie to, że w fazie wstępnej mam 3. No lipa, <laughs> jak za szans nie mam. Trochę przykro, no ale trzeba chociaż tego golda wbić na jedna misję, jedno zadanie. Trzeba zrobić, myślę, że w zasięgu. I teraz faza pucharowa. No, w teorii, teoretycznie jak na nią patrzę, to nie wydaje się jakaś ultra trudna. To, co będzie w praktyce, to zobaczymy w czwartek. No i do niedzieli. Ale no nie wydaje się, no i zagłosuję za swoje pewniaki, czyli no Cloud9. Wydaje mi się lepsza drużyna niż Vitality na obecną chwilę. Team Spirit, no też lepsze od FaZe, według mnie. Eternal Fire lepsze niż Navi, według mnie, zdecydowanie. Pewnie ludzie mogą się tutaj spierać, no ale ja tak daję. No i MOUZ z G2. Cloud9, Spirit, Spirit zdecydowanie. Eternal Fire MOUZ. No będzie ciekawy to półfinał. No ale mimo wszystko MOUZ. I teraz no finał, który obstawiałem tak szczerze przed startem Majora. Czułem, że będzie, znaczy czułem, że będzie, jeszcze nie wiadomo, czy będzie taki finał, ale czuję, że może być taki finał i jest do tego sposobność. Spirit i MOUZ. No i to jest ciężki wybór, bo jakby totalnie jakby zastanawiając się, kto może wygrać, to nie mam pojęcia szczerze. Jakby kuponu na pewno bym na to nie postawił, to jest zbyt ryzykowne, jeśli dojdzie do tego finału. I no nie wiem, co ja mam postawić. I no zdecyduję się chyba na Spirit. Oj. Na Spirit. Nie musicie się mnie słuchać totalnie, bo jakby no MOUZ no, równie dobrze może to wygrać. Ja daję osobiście Spirit. Jakby nie chcę, żebyście się słuchali w tym finale, ale no, już wasza decyzja. Czy się mnie posłuchacie, czy nie, czy w ogóle. A nieważne. Po prostu daję Spirit i w sumie na tym zakończę.